Witam Państwa. Któregoś dnia dowiedzieliśmy się, proszę Państwa, o nowym sukcesie rządu. Unia odmroziła, w cudzysłowie, pieniądze należne Polsce z funduszu mającego odbudować sytuację po zapaści covidowej. Czekaliśmy dosyć długo, no i doczekaliśmy się, jak mawiał sierżant w mojej żołnierskiej przeszłości, trzeba równo w szyku stać, żeby dostać, a mać. Nie wszyscy oczywiście mogą dostać, jedynie słuszni obywatele z obywatelskiej platformy i osobniki pokrewne. Zaskoczeniem dla gawiedzi jest specyfikacja poszkodowanych przez COVID. Ogromnie ucierpieli od tej zarazy właściciele jachtów, hoteli, saun, salonów masażu, knajp, cateringów, agencji towarzyskich, swingers klubów, mobilnych ekspresów do kawy, wytwórni alkotubek oraz kacowych saszetek i tak dalej i tym podobnie. Przypomnijmy, że otrzymane od Unii pieniądze nie są darowizną, lecz pożyczką. Mechanizm jest tak pomyślony, że pożyczkę spłaci Skarb Państwa, a nie ci, którzy kasę otrzymają. Czyli ktoś zgarnia bonus za wierną służbę Tuskowi, a buli Rzeczpospolita z ogólnych pieniędzy wspólnoty. Jeszcze ciekawiej zrobiło się, kiedy po tygodniu medialnej zawieruchy odkryto, że sumy, o których mowa w emocjonalnych wrzutkach, w ogóle nie pochodzą z unijnego KPO, lecz bezpośrednio z budżetu państwa. Tak się kolesie denerwowali, że Tusk nie wytrzymał i kazał im wypłacić z budżetu państwa. Prawda, żeby się nie zdenerwowali nas nadmiernie. Znowu zapieniła się żółć w portalowych wpisach, poplątały się języki wkurzonych polemistów. Ten cyrk, proszę Państwa, trwa. To się dzieje na naszych oczach. Nie wiemy, czy kiedyś ktoś logicznie wyjaśni, co tu się stało z pieniędzmi, których nie ma i nie będzie. W każdym razie na mnie nie liczcie, nie będę wyjaśniał, mam dużo ciekawszych zajęć. Zwłaszcza, że wyżywają się na mnie jacyś ludzie hałastra, agenciaków, wypisujących niestworzone brednie na temat moich chorób, na temat moich żon, szpitali, walizek, prawda, rodziców, podejrzanych kontaktów, rozbitych samochodów, pijackich akcji. Boże, jaki oni mi życzoryz przypisują ci ludzie. Popularny wśród moich wrogów jest motyw śmierci, na którą z utęsknieniem czekają. Jak na razie, powtarzając za Markiem Twainem jego genialną frazę, oświadczam, że pogłoski o mojej śmierci są przesadzone. Spokojnie przesuwam się w kierunku zachodzącego słońca na nieboskłonie z czystym sumieniem, dziesięciorgiem przykazań w sercu, proszę Państwa, i co tam jeszcze? <laughs> No, Czystymi szufladami, o powiedzmy porządkiem w szufladach, tak bym to sformułował. Zaliczam 65. rok moich występków, czy występów w branży kabaretowej, niepotrzebne skreślić, i 89. rok egzystencji na tym padole płaczu i radości. Możecie mnie spotkać w poniedziałki na łamach tygodnika Sieci, a w czwartki w Republice u Rachonia. Ponadto na spotkaniach domowych, o których przypominam, robię takie, jak w stanie wojennym, ponieważ administracja państwowa i wiele samorządowych nie zezwalają w ogóle na moje występy w miejscach publicznych. Także jeżeli ktoś ma taką ochotę, pamiętajcie o mnie, znajdźcie w Google'ach jakiś kontakt do mnie. Chętnie występuję po domach, bo przypomina mi to młodość. Nie bez powodu obecny rząd chlubi się datą 13 grudnia. Jestem zakazany w wielu, wielu miejscach. Dlaczego? Bo wypełniam obowiązki polskie, a nie niemieckie. Dbam o zdrowie oczywiście, rzuciłem palenie, proszę Państwa, piję mniej, co drugi kieliszek tylko, bo chcę dożyć chwili, kiedy zaśpiewamy razem, że Polska była Polską przy łuku triumfalnym Bitwy Warszawskiej. 15 sierpnia minął właśnie, 105. rocznica cudu nad Wisłą, ale z pomnikiem cudów nie ma. Niemniej jestem przekonany, że kiedyś to nastąpi i zaśpiewamy, że Polska była Polską przy tym pomniku. Tak musi być, inaczej być nie może. Do zobaczenia, do usłyszenia.